Jo, siemano, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj zmierzymy się z ostatnim bossem na heroiku <clears throat> w pierwszym skrzydle, czyli z Emperorem. <clears throat> Ja oczywiście mam chrypę. <clears throat> Przepraszam. Najmocniej. Mamy tutaj talię, którą sobie spróbujemy zagrać. Podstawą jest alchemik, żeby zamienić tej babce zdrowie z życiem, znaczy życie z atakiem, bo jest na początku trzy jeden, więc przydałoby się zrobić, żeby była jeden trzy. Poza tym mamy dla niej buffa do H P. E, poza tym mamy, co tutaj mamy jeszcze? Mamy krąg uzdrowień do kombienia tego z kapłanką lub z Blade Masterem. Mamy światło naru do po prostu healowania się, jakiś removal, opcję na draw, taniego zombiaka, który ma służyć nam na, za, ma pomóc nam w ogarnięciu early, removal, studnię światła, która jest tutaj po to, żeby nas healać. Nie wiem, czy nie wymienić jej za antyczne mediboty, zastanawiam się nad tym. Kradzież myśli, którą wrzuciłem dla fanu, żeby kraść temu typowi karty. Nie jestem do końca przekonany, czy to dobry pomysł, ale fan zawsze z kradzieży myśli jest. Blade Master, tak żeby był. Shadow, Shadow, Shadow Madness, bo ma dużo kreatur, które można ukraść i zaatakować się wzajemnie. Silence na jakiś tych y, Abomination, tych tauntów cztery na cztery, co jak giną, to dają dwa po stole. Removal z healem i przejmowanie dwójek, y, kreatur z dwójką ataku, których trochę w tym deku naszego Emperora przeciwnika jest. Tak więc wybieramy sobie ten deck i lecimy bez zbędnego opindalania się. Hopla. Ja sobie tutaj łyknę kawkę, bo jak z-, z-, zawsze w gardle mi zasycha. O nie, M K R zasycha przejebane.
Anduin kontra Imperator Thaurissan! Krasnoludy z Czarnorypnej są niezwyciężone!
Naszym celem jest wyciągnięcie alchemika, więc wyrzucimy te dwie karty.
Światłość zapewnia nam zwycięstwo.
No tą zostawimy, bo mimo wszystko jest dobra na pierwszą turę. No niestety alchemika nie ma. No ale co zrobić? Dobra. O, o, orgazm.
Łapy mej
Walka jest... Sama walka polega na tym, żeby nie dać jej umrzeć, bo jak ona umrze, to dostaniemy takiego hita za trzydzieści i się złożymy w pół. W związku z czym musimy być ostrożni, że tak powiem. Mamy alchemiczka, więc już jest połowa, po, po, połowa drogi, drogi do sukcesu. Zagrywamy sobie gościa, no i graj. Niestety pewnie alchemik zginie od topora, no to nie jest super mega optymistyczne, no ale trudno. Flame Imp. No tutaj jest problem, bo niestety moja kontra na Flame Impa w postaci zombiaka została zabita. Ale mamy coś takiego. Niech będzie. Nie ma jak tego zabić, więc może być jak najbardziej.
Na potęgę płomiennego Ragnarosa!
Yy...
Mocy przybywaj!
Coś tu się dziwnego stało podobno.
Ale nie wiem dokładnie co. Mamy drugiego alchemika, więc sobie zamienimy to z tym i zrobimy tak.
I ty to nazywasz bronią?
Mam wrażenie, że moi widzowie mnie trolują, bo gdybyście nie wiedzieli, nagrywamy sobie to na streamie i dostałem mega spam, że padł stream. Natomiast z tego co widzę powinien działać, w związku z czym jestem lek- w lekkim szoku, że tak powiem. No i z tego co widzę to działa, w związku z czym uznam, że to troll. Okej, mamy tego gościa. Healamy się, bardzo dobrze. Niestety nie możemy jej przejąć, bo tak to on ją zabije, w związku z czym nie jest to nie jest to zbyt specjalnie dobre combo.
Twa magia cię nie uratuje.
Ale możemy zrobić za to coś takiego. Wymienimy sobie tego heala na dwie karty, bo ten heal nam na ręce niepotrzebny, jakieś karty się przydadzą. No może być, nie ma tragedii.
Co czai się w czeluści?
No to nie jest zbyt słodkie, szczególnie, że właśnie heala wykorzystaliśmy. To średnio się kombi. Okej, atak we mnie. No ale dobierzemy sobie jakieś karty teraz. Więc nie ma tragedii. Tak jak można zauważyć. I teraz trzeba posprzątać stół, bo się dolił.
Stań po mojej stronie.
Ukradniemy sobie tą.
Giń, magu.
Zaatakujemy sobie tutaj. Zabijemy sobie tego typa, dobijając go kapłanką. Mamy drugą na ręce, więc powinniśmy z drawem wyrobić się bez problemu. Flame Strike. No taki średni ten Flame Strike w tym momencie. Nie będziemy tego faktu ukrywać.
Ktoś jest ranny?
No ale wychylamy sobie kreaturkę. Mamy kradzież myśli, zrzucimy sobie ją. No nie dobierzemy niczego full concrete total. Damy sobie tutaj jeszcze takie, o. Yy, wymienimy sobie to na dwie karty. No i możesz grać. Mamy w miarę ogarniętą sytuację, tak myślę. Łykniemy sobie kawy. No i przychodzi Fire Elemental. To nie jest rzecz, którą chcemy widzieć na stole. W związku z czym będziemy tutaj, myślę, mm, próbowali ją zabić. Na przykład tak. Boom. I do tego wszystkiego dorzucimy sobie heala.
Każ posłuszeństwo.
W momencie, kiedy on ma topór, zagrywanie tego bez healania jego jest bez sensu, to też nic mi nie daje, w związku z czym myślę, że tak jest ok.
Luzik, już się za to biorę.
Okej.
I ty to nazywasz bronią?
Niech będzie. Czyżby komputer dał buffa przed atakiem? Nie, to był atak.
A już myślałem, że przed atakiem. Się prawie zdziwiłem.
Okaż posłuszeństwo.
To sobie zabijemy, to sobie zabijemy. Zagramy sobie tego Light of Naru.
Imię światłości.
I wychylamy ją. To może nie jest do końca super mega pomysłem, bo jak ma Flame Strike'a kolejnego, a może mieć, to raczej średnia, ale może akurat nie ma. No chyba nie ma Flame Strike'a. To jest całkiem okej. Ma za to Death's Bite'a. I zaatakuje w moją kreaturę. Proszę cię bardzo, przyjacielu. Light of Naru numer dwa. Okej.
Okaż posłuszeństwo.
Eee,
Okaż posłuszeństwo.
zrobimy sobie tak. Tu rzucimy heala na nią.
Imię światłości.
Tu rzucimy heala na niego i zaatakujemy wytworz. Trzeba mieć na uwadze, żeby wyhealować Moirę. Bo jak Moiry zaraz nie wyhealam, to umrze. To nie byłoby zbyt dobre, bo jak umrze, to przegramy. Teraz tak czekacie. Rzucił Whirlwinda czy nie? A nie, nie ma go w deku.
Ej, nie drzyj się! Zajumam to sobie, dobra?
Matko, więcej tego stary nie miałeś? Yy, dobrze. Więc na pewno zrobimy tak. To jest rzecz numer jeden, którą zrobić powinniśmy. Rzeczą numer dwa będzie bufik dla niej. Rzeczą numer trzy będzie przejęcie tego typa.
Stań po mojej stronie.
Twoja kolej na krwawienie!
No i atak tutaj, atak tutaj.
Gotowe.
I powinno być, myślę, w miarę okej. Uff, już się bałem, że Flame Strike. To parę gotowe. Czy ja go mogę zabić? Mogę. Ale najpierw sobie rzucimy to. Opla.
Okaż posłuszeństwo.
No i walka wygrana. Yo! No, spoko. Może być. No i tyle, moi drodzy. Tyle z pierwszego skrzydła. Tak w skali trudności w porównaniu do Daxa? Nie wiem, nie pamiętam jaki był Dax. Jeżeli mam być szczery, natomiast bardzo szybko to poszło.
I to jest zadziwiające. Szkoda. Mam nadzieję, że długość filmów była odpowiednia. Jeszcze nie wiem, jak to dokładnie wrzucę, więc ciężko mi powiedzieć. Tak czy siak, moi drodzy, zrobiliśmy sobie pierwsze skrzydło, zrobiliśmy sobie bossów na normalu, zrobiliśmy sobie bossów na heroiku, zrobiliśmy sobie wyzwania klasowe. Tak więc na tydzień zostawiamy Blackrock Mountain w spokoju i wracamy za tydzień skrzydłem numer, ze skrzydłem numer dwa, którym jest Ognista Czeluść, czyli Molten Core, gdzie zmierzymy się z Ragnarosem, Garem oraz Baronem Geddonem, jeżeli dobrze pamiętam. A karteczki jako taką wyglądają. Tak więc, jeżeli chodzi o Blackrock Mountain, mm, widzimy się za tydzień. Jeżeli chodzi o filmy i streamy, widzimy się praktycznie codziennie. Tak więc do zobaczenia na Twitchu lub na YouTubie następnym razem. Na razie, hej, do zobaczenia. Pa!